Ranking trików na trzepaku typowego rzepy. King Kong Bundy. Uuu, uuu. Te nóżki wymaga trochę poćwiczenia brzucha, trochę wzmocnienia koru. Nie jest to łatwe, oj nie, oj nie. Następnie Flying Moppers. Mm. Uuu, ale kręcią! U, i jeszcze piesek. Pff, mordo, na pieska? <laughs> Pływanie, kurwa, z bereźniku. Spoko. <laughs> Kolejny dżungla. Uuu, uu, jest wysoko. Ja, jak goryl. Uff. No tak z metr dwadzieścia tam było. Ja już bym był lekutko obsrany. Trafia, trafia. Następnie Swole Walters. O, u, nóżki. O, przebieranie. O kurde, i się wspina. I się wspina. Adam Małysz, sto dwa metry. Będzie leciał z telemarkiem. Perfekcyjny Swole Walters. I to jeszcze wykonanie, ta gracja. Ale to jest dojebane. Następnie mamy triki wykonane przez Rzepę, kiedy dopiero jeszcze szlifował swoje umiejętności. Pierwszym z nich jest Flying Jetters. Mm, mm, okej, okej. No i tu muszę przyznać, nie ma jeszcze podjazdu do Swole Waltersa, ale to tylko uzmysławia, jaki progres zaliczył Rzepa. Niestety Flying Jetters, no nie bardzo, nie bardzo. Następnie Flying Jitters. O, skok. O. I przeplatanka. No, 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 no. Widzimy tu, jak podobny jest Flying Jitters do dżungli, gdzie główną różnicą jest orientacja ruchu nóg. No, Jitters trafia na średnią pozycję. Następny trik tak trudny, że jego nazwa nie istnieje. U, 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 co się dzieje? Oho, wejście. Wspinka, przypinka. Uhu. I telemark. Uff. Przez chwilę się bałem o rzepę. Tutaj właśnie widzieliśmy kiełkowanie zalążek Swole Waltersa. Rzepa miał rację, że to trudny trik. Następnie czwarty trik, czyli Fly Fishers. Mm, okej, jedna nóżka. U, kręcioł! To było szybkie. Wymagało to koordynacji ruchowej, której ja nie posiadam. Ja to mam obawę, że się wypierdolę siedząc na tym krześle. Jest spoko, jest spoko. Następnie wisienka na torcie. Fly Master Jatters. Poka to, poka, poka, poka mu. O! Uuu. Nie no, brak słów. I wy rozumiecie, że to wszystko jest bez asekuracji, nie? Aż mnie zgrzało. Flymaster Jatters to uspermiony.